Staszku drogi, byłeś w naszym świecie sztuki postacią wyjątkową nie tylko przez swoją niezwykłą muzykę, ale też przez to, że w całej naszej poplątanej często artystycznej branży nie miałeś jednej osoby, powtórzę, jednej osoby sobie nieprzychylnej. Kochali cię wszyscy. Kochali i szanowali i chcieli z tobą muzykować, a ty to kochałeś. Zawsze przy pełnych salach, czy w domach kultury, czy w filharmonii. Staszku, na ciebie się chodziło, bo to zawsze było święto wielkiej sztuki. Święto, które powodowało, że potrafiłeś przeprowadzić kilka pokoleń swoich słuchaczy od Fanana bezszelestnie do Szekspira. Wciągałeś nas tam za uszy do tej wielkiej sztuki, do Staffa, do Leśmiana. Przypominałeś swojego mistrza Czesława Niemena, swoją sąsiadkę z Saskiej Kępy Agnieszkę Osiecką. I kilka pokoleń słuchaczy zawdzięcza tobie w zasadzie wszystko, co teraz ma. A kiedy wchodziłeś na estradę, orkiestra zawsze wstawała i stukała smyczkami w pulpity. Miałeś w sobie jazz, ale taki jazz, który dostaje się od niebios i nie można się go nauczyć w żadnej szkole. My naprawdę przez ciebie jesteśmy lepsi. Dziękujemy ci za Blublule, za sforę, za pozłacany warkocz, wreszcie za muzykę i słowa. Nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie naszej ukochanej muzyki bez ciebie, ale ty przecież jesteś i będziesz. Postaramy się nie zawieść twojego zaufania i spowodować, żeby o tym, co najważniejsze, mówić wprost. Do zobaczenia w innym, lepszym świecie, gdzie prawdziwa tolerancja, tak ciągle dla nas ważna, jest na co dzień. I do usłyszenia codziennie. Tyle nam do tego słuchania przecież zostawiłeś. Jestem bardzo dumny, że cię poznałem. To dla mnie zaszczyt. Żegnaj.
Teraz proszę o zabranie głosu pana Adama Pachurę, przyjaciela rodziny.
Drodzy przyjaciele, bliscy, wszyscy, którzy przyszliście pożegnać Staszka, tatę, męża, dziadka, przyjaciela i artystę. Mam zaszczyt i odpowiedzialność, mówiąc dziś w imieniu najbliższej rodziny Stanisława, z serca, z miłości i z żalu, ale też z ogromnym poczuciem wdzięczności za życie, które mogliśmy dzielić z tak wyjątkowym człowiekiem. Wasza obecność tutaj w tym trudnym dla nas czasie jest dla nas ogromnym wsparciem. Dziękujemy za to, że razem z nami żegnacie kogoś, kto był nie tylko wybitnym artystą, ale przede wszystkim bliskim, kochającym człowiekiem, ciepłym, wrażliwym, z sercem wielkim jak dźwięk jego głosu. Dziękujemy za wszystkie słowa otuchy, za pamięć, za wspólne milczenie i wspólne łzy. Stanisław zostawił po sobie nie tylko muzykę, ale i ślad w sercach. I patrząc dziś na was, wiemy, że nie tylko w naszych. Wyobrażam sobie, że gdyby Stanisław mógł, sam napisałby tę mowę, zwięzłą, treściwą, bez zbędnych ozdobników, dokładnie tak jak robił to przez lata, gdy trzeba było napisać notkę prasową prosto, celnie i z charakterem. Na wstępie pragniemy złożyć serdeczne podziękowania Tomkowi Koperwasowi. Tomku, dziękujemy, że byłeś z nim do samego końca. Dziękujemy też ekipie telewizyjnej Magdzie, Ani, Dorocie i Mariuszowi. Oddaję teraz głos synom Stanisława. Tata, pieśń. Teraz rzeczywiście zrozumiałem, jak szybko i nagle mogą odchodzić bliscy i jak ważne jest, żeby ich pilnie i obecnie kochać, zanim odejdą. Albo zanim odejdę ja. Życie mojego taty tu na ziemi było pieśnią, księgą, która spisana była z jego donośnych czynach, które widzieliśmy wszyscy. I niemalże od samego początku jego pieśń była ważna dla wielu. Wziął on na siebie ciężar popularności ze wszystkimi jej blaskami i cieniami. I tak byliśmy miliony razy dumni z jego koncertów i nagrań, przede wszystkim z tego, jakim szacunkiem obdarzali go obcy ludzie. Ale często też tęsknota za nim rozdzierała nam serca. Spędzaliśmy razem mnóstwo czasu w drodze. Droga dla niego była czymś bardzo dosłownym. Cały czas gdzieś jechał albo leciał. A poza momentami, kiedy spał, a warto wspomnieć, że w pewnym okresie potrafił tak spokojnie spać do godziny czternastej. I często mu towarzyszyliśmy w tych podróżach. To był czas rozmów, czas słuchania jakichś audycji radiowych, słuchania Paula Simona, Milesa Davisa, Claptona, Dylana i wielu, wielu innych, a czasem wspólnego milczenia. Stanisław mówił, że z najbliższymi jedynie można sobie tak komfortowo i nieskrępowanie pomilczeć.
Bo przecież potem cały czas były rozmowy z różnymi ludźmi i śpiewanie do nich na koncertach. Staszek nie był doskonały, popełniał błędy jak każdy, ale miał w sobie uczciwość. Wierzę, że za każdy z tych błędów zapłacił i to często więcej niż musiał. Tata tworzył przyjaźnie, dbał o ludzi, szczególnie o muzyków, tych, z którymi grał i tych, z którymi się przyjaźnił. Bywało burzliwie jak to w życiu, ale wierzył w to, że co sam nazwał cudem niepamięci, czyli zdolnością do niepamiętania złego. To pozwalało mu odnawiać i odbudowywać relacje. I dlatego wiele z tych przyjaźni trwało dekady. W jego zespołach, choć często wspominał o tym, że w zespole najgorsza jest demokracja i starał się być odpowiednio autorytarny w promo- promowaniu, prowadzeniu zespołu, panowała atmosfera przyjaźni, wręcz wzajemnej braterskiej miłości. Poświadczą to ci, którzy z nim grali. To samo dotyczyło relacji poza sceną. Stanisław po prostu cenił drugiego człowieka, lubił rozmowę uważną, głęboką i mądrą. Jego pieśń nie ucichła wraz z jego odejściem, trwa dalej. Dalej będzie wybrzmiewać i nieść jego przekaz. Już dziś widać, że przetrwała próbę czasu, żyła i poruszała ludzi, gdy był z nami. Przyszła pora, byśmy to my nieśli ją dalej z szacunkiem, z wdzięcznością i z miłością. Staszek dał swoim synom coś niezwykle cennego, przestrzeń do artystycznej wolności i wsparcie w szukaniu własnej drogi. Jak napisał mi tu Janek, dla mnie tata był przede wszystkim artystą. Był dla mnie ważnym rozmówcą. Miałem w nim kompana do rozmowy o emocjach i tworzeniu, jakiego niełatwo mi znaleźć wśród ludzi, których znam. Na koniec kilka zdań, krótki list od żony Ewy. Kochany Staszeczku, zawsze rozpływałeś się, jak rozdrabniałam twoje imię. Dziękuję ci bardzo za te wszystkie wspaniałe lata z tobą. Jest co wspominać, nudy nie było. Tak wiele mnie nauczyłeś. Zawsze szanowałam, że twoja pierwsza żona i dzieci były w twoim sercu, ale znalazłeś też miejsce dla mnie, dla mojej córki i moich wnuków. Mówiłeś, jestem dziadkiem zapasowym. Wokół ciebie było zawsze dużo ludzi. Stworzyłeś swoją własną rodzinę, muzyczną i nie tylko. Miałeś zwyczaj po koncercie zapraszać wszystkich z rodziny do wspólnej kolacji. Siadaliśmy przy jednym dużym stole, były rozmowy, śmiechy, często żarty. Byłeś wsparciem dla nas, lubiłeś się dzielić, często dawałeś i mówiłeś, to stypendium artystyczne.
Wiem, jak ważna była dla ciebie twoja mama, tata też, ale to mama i rozmowy z nią, czasami trudne, ukształtowały cię i pomagały w trudnych momentach. Często powtarzałeś jej słowa: Staszku, człowiek może się zawsze naprawić. Bardzo dużo czytałeś. Interesowała cię muzyka i literatura. I muszę kończyć, bo muszę wyjść z domu. Taki niedokończony krótki list. I na koniec chcemy powiedzieć dziękujemy. Dziękujemy ci, Staszku, tato, przyjacielu, za życie pełne pasji, za miłość, za muzykę, za obecność, za każdą wspól-, wspólną partię kości, za każdą nocną rozmowę w kuchni, za polecone książki, za wspólne milczenie, za każdego przytulasa na misia, za każdy wspólny obiad, za twój uśmiech, za to, że Staszku byłeś. Dziękuję.